Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam jukę gwatemalską. Jak podrosła na koniec sezonu, jak wygląda. Powiem Wam szczerze, że przyrosty nawet są spore. Sądząc po ewentualnych tutaj inne jest przebarwienie, takie jasno niebieskie, takie bardziej. Także przyrost no gdzieś koło piętnastu do dwudziestu centymetrów przy tych dolnych yy, odgałęzieniach, że tak powiem. Yy, rosła sobie w gruncie, podlewana tak jak wszystko inne. Także dała czadu w tym roku tak samo. Jest tutaj no, zadoniczkowana właśnie. Teraz właśnie wykopałem, dosypałem trochę ziemi i pójdzie zimować do piwnicy. Tak sobie wygląda. <clears throat> Mam jeszcze porobione sadzonki, mniejsze takie, które też zimowały w tamtą zimę, były w nieogrzewanym pomieszczeniu, gdzie dostały mm, ujemnymi temperaturami. A zaraz Wam pokażę jedną z nich, która jest w gruncie tak samo. No i to jest właśnie ta juka. Tutaj poobrywałem te o takie cholewki. I zauważcie, co się stało. Pod tymi cholewkami normalnie korzenie wypuściły na pniu. Czyli można by było ją ciachnąć tu i w sumie też by rosła. Ale chcę zostawić niech tak jak jest. Tak sobie, tak sobie tutaj będzie rosła przez zimę. Z tym, że będzie tutaj taki domek, wiadomo, albo styrobuda, albo może wełna mineralna. No i właśnie ta juka dostała ujemne temperatury. O dziwo, stożek wzrostu nie wypadł. W dwóch sztukach, <clears throat> które były też w nieogrzewanym pomieszczeniu, odpadły te dwa środki. Ale sadzonka rośnie dalej. Ty, tylko że od korzenia wypuściły młode, nie? Dobra, pokażę Wam jeszcze jedną taką większą.
która też rosła w gruncie, ale była zimowana w piwnicy. I to jest właśnie ta juka. Też jest dość bujna, przyrosty też duże. Tutaj koło dziesięć do piętnastu centymetrów. Nie wiem, czy to widać na kamerze. W tym miejscu jest inne przebarwienie, a tutaj inne. No, także taki wydaje mi się był przyrost tegoroczny. Jest bardzo gęsta ta juka. Gdyby miałem obcinać te <clears throat> boczne te jakby sadzonki, ale w sumie mam trochę tych sadzonek też, nie chciałem jeszcze więcej, żeby tego było, a chciałem zrobić taką jedną, taką właśnie, o, żeby rosła w takiej kępie. I powiem wam, że to też fajnie wygląda. Zagęszczona taka, mega to wygląda. Wysokość jej metr osiemdziesiąt. Tak to tutaj sobie wygląda. Myślałem, żeby zostawić ją w gruncie, ale jakby mi nie przezimowała, to szkoda by było takiej pięknej juki się pozbyć. Wiecie jak jest. Dlatego tamtą wcześniejszą, co wam pokazywałem, tą małą sadzonkę przetestujemy i zobaczymy, czy przeżyje. E, tutaj mamy jeszcze jukę Gloriosę. E, no właśnie, juka Gloriosa. E, młoda sadzonka z korzenia wyhodowana. Zostaje tutaj w gruncie. Zobaczymy, jak się sp-, e, będzie sprawować. Wiadomo, na początku jakieś zabezpieczenie też, bo stożek wzrostu jeszcze nie jest taki pełny. Trzeba od wilgoci zabezpieczyć. Także przykryjemy jakimś wiaderkiem, coś takiego, coś do środka się pomyśli, może jakieś liście suche, albo może coś jeszcze innego. Pokażę wam te sadzonki jeszcze z tych juk, co były zimowane w tym nieogrzewanym pomieszczeniu. Dodam jeszcze tylko, że korzenie były przemrożone. Zobaczycie zaraz. Dobra, no i tak, tutaj mamy pierwszą taką sztukę.
Pień tutaj twardy. Stożek wzrostu nie najgorszy. Zobaczmy, może wyciągniemy to z doniczki. O, ciężko trochę idzie, ale korzenie zdrowe. Tak to właśnie wygląda. Tutaj kolejna sztuka, to troszeczkę większa. Sami widzicie. I wziąłem jeszcze taką przykładową yy, sadzonkę, której wyleciał stożek wzrostu. To jest właśnie ta. Zobaczcie, ile wypuściła sadzonek dookoła siebie, chyba z pięć. No, a stożek wzrostu wygląda tak. No i tak by to wyglądało, jeśli chodzi o juki gwatemalskie w tym roku. Na przyszły rok zobaczymy, czy jedna przezimuje właśnie z takich jak tutaj, co wam pokazuję. Zobaczymy, jak tak, to może pokuszę się, aby przezimować tą dużą, taką piękną. Dobra, na razie to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was. Cześć.